Siema, ja jestem Oscypek i w dzisiejszym odcinku postawiłem sobie pewne zadanie, ponieważ chciałem zdobyć więcej koksów niż posiada cały serwer, czyli musiałem zdobyć więcej niż dziesięć, a, mi-, a jeden koks, no, spoczywa w moim enderchestie. Jak każdemu wiadomo, największa szansa na koksa jest w piramidzie. A akurat znam kordy pustyni, więc postanowiłem się tam przelecieć. Dobra widzowie, mam, mam już pustynię i co jest? Piramida! O Jezu. Muszę teraz uważać. Zobaczmy, tu nie ma chyba koksa. O, dobra, jest Golden Apple. I w sumie tyle z ciekawych rzeczy. Teraz lecę szukać kolejnych piramid. Ogólnie latam se tutaj i tutaj widzę, że są te nowe bagna obok tej pustyni. Ta pustynia jest strasznie mała. Ale postaram się jeszcze znaleźć chociaż jedną piramidę, chociaż jedną. Jeszcze. No bo w piramidach najłatwiej jest znaleźć koksa. O, żaba! To jest żaba, żaba. Nic więcej tu nie ma w sumie ciekawego. A to pora, no to już stąd, to stąd odlecę. Ogólnie szukałem kolejnej piramidy i znalazłem wioskę. <laughs> I odpaliłem najazd. Niestety. Zapomniałem, że mam Badomena, więc zaraz z tej wioski będę uciekać, tylko zobaczę, co jest w skrzynce. Nic ciekawego. Teraz spier... Dobra, dalej latam po pustyni. Uuu, piramida, piramida. Zobaczmy, czy tutaj mi dopisze szczęście. Ja pierniczę. Dobra, przynajmniej nie muszę nic niszczyć. Koks! Kurwa, koks! D- dwa! Co jest? Co jest? Dobra, widzowie. Tutaj zawracałem trochę takie kółka i zobaczyłem, że jest ten Ruined Portal. No to zobaczmy, <laughs> może, może tu mi się poszczęści. Koks! Kolejny, kolejny koks! Uuuu!
Moja reakcja na wszystkie koksy to, to jest ucieszenie, bo jak mi się to uda zrobić, no to, no to nie dość, że najwięcej serw mam na całym serwerze, to jeszcze będę najpotężniejszym graczem. Ja jest tu coś? Nie, dobra. Już się bałem. Dobra, to tak. Dobra, wszystkie skrzynki. Tutaj morska fortuna to mi się nie przyda. Koks kolejny! Co jest? Dobra, gapi kasę wezmę. I kolejny koks! Co? Trzy koksy! W jednej piramidzie! W jednej piramidzie trzy koksy! Napiszcie mi, czy to jest rzadkie, czy nie. Jeszcze nigdy tak nie miałem. Teraz muszę jakoś stąd wylecieć. Po tym jak zdobyłem sześć koksów plus jednego wziąłem z Ender Chesta, postanowiłem, że zadzwonię do mojego kolegi Ramonezy. Halo, stary jesteś?
No, siema, siema, co tam?
Sia. Y, ile masz ogólnie koksów? Bo tam wiem, że cały serwer ma dziesięć.
Mm, Dziewięć. Dziewięć mam.
Ja mam siedem.
O, no, no dobra liczba. No, dobra liczba.
No i ogólnie nie mówiłem ci w ogóle, ale próbuję pobić cały serwer w, w posiadaniu koksów.
Kurczę, no.
No.
Mm.
To teraz idę szukać kolejnych piramid i tych innych struktur. I...
No, dobra, dobra.
No. Zdobędę jeszcze. Zobaczyć, że pobiję cały serwer. No to elo.
No,
Miałem już dosyć szukania piramid po tej pustyni, więc postanowiłem kopać się w ziemię. Dobra, idę jakieś piętnaście dwadzieścia minut i szukam spawnera, a akurat znalazłem. Nie mam wolnego miejsca w ekwipunku. Koks! Znowu koks! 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 Uff, spokojnie. To tylko koks. Ósmy do kolekcji. To zniszczę na expa. Uff. Jak się zastanawiacie, gdzie jest reszta koksów, to są one tutaj. Więc chowam kolejnego. Zbieram Ender Chesta i będę szukać kolejnego spawnera. Ogólnie teraz będę schodzić tutaj na dół. Tutaj walczyłem z zombiakami. O, jeszcze wiadra nie zrobiłem. Fajnie. Tutaj jakieś tunele są. Tam nie ma. Postaram się... O! Mob spawner! Zombiaków tym razem. Uwaga. Czy będzie koks?
Nie ma koksa tym razem akurat. No to idę szukać kolejnych. <laughs> Wróciłem tutaj, bo tu jest jeszcze jedna skrzynka i jest koksik! Tak, kurde, jest! Chyba będę tym, chyba będę miał najwięcej koksów na całym serwerze. Mam aż dziewięć koksów, no coś jest grane. To teraz lecę szukać kolejnych spawnerów. Tutaj yy, patrzyłem, tutaj jest jakaś jaskinia, to sobie zejdę w głąb. I może tu będzie jakieś wejście do mob spawnera, czy mob spawner odkryty. A, jeszcze nie umiem. Ej, tu jest jakiś kobel ogólnie. Albo to będzie mob spawner, albo coś. Tak, to jest mob spawner! Dwie skrzynki. W jednej koks! Koks! Tak! Koks, dobra. I w drugiej nic ciekawego. Ale jest dziesiąty koks! Dziesiąty koks. Jeszcze jeden i jestem najpotężniejszym graczem. Musi mi się to udać. Dobra, teraz tutaj widzę, że są, że jest trochę zombiaków. To możliwe, że tu będzie kolejny spawner. Mam nadzieję, że to będzie koks, bo znalazłem dwa spawnery, w których nie było koksa. I jeszcze znalazłem po drodze tego mineshafta, w którym również nie było koksa, ale nie wiem, ale tam nie wiem, czy w mineshafcie można znaleźć koksa. Ej, dwa spawnery wbite w siebie. Dobra, trzeba szybko zniszczyć spawner. I ten drugi też. Expik przynajmniej darmowy. Muszę teraz zabić te zombiaki, które zostały. Dobra. Dobra. Jedna skrzynka jest tutaj. Niech będzie koks. Koks! I ref! O mój Boże. Aż mi się łapy trzęsą. Teraz kolejny spawner. Ja nie mogę. Zostałem najpotężniejszy. Dwa koksy. Dwa koksy. Mam łącznie dwanaście koksów. Pełne dwanaście koksów. To, to jest, to jest dla mnie rekord, to jest mój. W ogóle niemożliwe to jest dla mnie. Jak ja mogłem znaleźć tyle koksów? Ja, ja, ja. Czyli gościu, który gra w Minecrafta od pięciu lat tylko. I który nie umie przeżyć pięciu minut bez totemu. <laughs> Ja znalazłem dwanaście koksów.
Świetnie. Cieszę się. I to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję, że byliście do końca, jak w ogóle byliście. I nara.